Cześć, zapraszam na porcję newsów ze świata sztucznej inteligencji. Tydzień 46 rok 2023. Szok. Zarząd OpenAI, twórcy ChatGPT, niespodziewanie zwalnia dotychczasowego szefa i współzałożyciela firmy, Sama Altmana. Ale wszystko zmienia się jak w kalejdoskopie i ponoć trwają dyskusje zmierzające do powrotu Altmana na stanowisko CEO. AI Pin. Małe urządzenie, wielkie możliwości. Rzut oka na potencjalnego następcę smartfona. Jak sztuczna inteligencja zmieni nasz świat w ciągu najbliższych 5 lat? Wizja Billa Gatesa. Czy to przełom w komunikacji? Samsung wprowadza tłumaczenie rozmów w czasie rzeczywistym. Europejski AI Act. Czy kontrowersyjne systemy rozpoznawania twarzy na ulicach staną się legalne w Europie? Organizacje pozarządowe biją na alarm. Bezrobotny za sprawą sztucznej inteligencji składa 5000 podań jednym kliknięciem. Informacja o zwolnieniu Sama Altmana ze stanowiska CEO OpenAI to istna bomba, która wstrząsnęła światem sztucznej inteligencji w ostatni piątek. W dość lakonicznej informacji OpenAI oświadczyło, że Sam Altman nie był konsekwentnie szczery w komunikacji z zarządem, a przez to ten nie ma już dłużej do niego zaufania. Tymczasowo firmą pokieruje Mira Murati, dotychczasowa szefowa do spraw technologii. Wakat pozostaje otwarty, a zarząd uważa, że nowe przywództwo jest konieczne, aby dalej iść naprzód. Wyraźnie podkreślono też, iż w pełnej mocy pozostaje misja firmy, czyli zapewnienie tego, że ogólna sztuczna inteligencja przyniesie korzyści całej ludzkości. W oświadczeniu wskazano również, że Greg Brockman, kolejny ze współtwórców i znacząca w OpenAI persona, opuści zarząd, ale w firmie pozostanie. Kilka godzin później jednak Brockman oświadczył, iż w związku z zaistniałą sytuacją opuszcza firmę. Zwolnienie Sama Altmana to ruch absolutnie zaskakujący. OpenAI może być obecnie postrzegane jako firma z pasmem nieustających sukcesów, a Altmana można spokojnie nazwać twarzą rewolucji generatywnej AI. ChatGPT jest niezwykle popularnym narzędziem, a po niedawnej konferencji DevDay jego płatna wersja Plus stała się tak rozchwytywana, że firma musiała czasowo wstrzymać subskrypcję dla nowych klientów, aby zapewnić poprawność i ciągłość działania swoim dotychczasowym użytkownikom. Przyszłość firmy jako lidera generatywnej sztucznej inteligencji wydawała się świetlana. W niedawnym wywiadzie Sam Altman podkreślał, że trwają prace nad nowym modelem GPT-5, a generalnym celem jest stworzenie superinteligencji. Plotki też niosły, że OpenAI ściąga do siebie najlepszych speców z branży, oferując oszałamiające pensje sięgające 10 milionów dolarów. Ponoć całe zdarzenie było mocno zaskakujące dla samych zainteresowanych. Altman miał się dowiedzieć o decyzji zarządu z 30-minutowym wyprzedzeniem, a Brockman zaledwie 5 minut przed ogłoszeniem. Informacje o decyzji zarządu przekazywał ponoć Ilya Sutskever, kolejna wielka persona, współzałożyciel i główny badacz w OpenAI. O niczym nie wiedział też Microsoft, potężny udziałowiec firmy, który w dziedzinie sztucznej inteligencji właściwie zależy od OpenAI. Zresztą cała sytuacja spowodowała nawet niewielkie tąpnięcie cen akcji Microsoftu. Ale na tym nie zatrzymała się fala po zwolnieniu Altmana, ponieważ zaczęto spekulować o możliwych rezygnacjach specjalistów. Wkrótce pojawiły się informacje, że odchodzi trzech Polaków. Aleksander Mądry, szef do spraw potencjalnego ryzyka, Jakub Pachocki, dyrektor badań i Szymon Sidor, wielce zasłużony ekspert, który w OpenAI pracował od 7 lat. Branża spekuluje o kolejnych odejściach. Sam Altman skomentował kurtuazyjnie sprawę na platformie X, pisząc, że kochał czas spędzony w OpenAI i że było to transformujące przeżycie. Nie zabrakło zabawnych odpowiedzi na ten post. Na przykład sam mrugnij dwa razy, jeżeli superinteligencja przejęła kontrolę w OpenAI lub jeżeli GPT-5 przetrzymuje cię jako zakładnika. To zaskakujące wydarzenie wzbudza sporo niepokoju wśród fanów ChatGPT i każe stawiać pytania o przyczyny. Czy powszechny i stosunkowo tani dostęp do zaawansowanej technologii AI był nie w smak konkurencji? Czy korzystanie z GPT-4 znacząco podrożeje? Rozwój ChatGPT zwolni lub w ogóle część funkcji zostanie wycofana? A może problemem są kwestie bezpieczeństwa lub zbyt gwałtowny rozwój w stosunku do przychodów, który narażał firmę na niepotrzebne ryzyko? A może to kwestia różnic w podejściu do rozwoju technologii, gdzie Altman preferuje szybkie biznesowe wdrażanie rozwiązań i testowanie ich na rynku, a Sutskever to akademik stawiający przede wszystkim na badania i testy bezpieczeństwa. Czy fakt, że wydarzyło się to teraz i nagle oznacza, że OpenAI jest blisko AGI, a moment jest krytyczny i należało powstrzymać czasem nonszalanckie decyzje sama Altmana? Spekulacjom nie ma końca, a na pełne wyjaśnienia zapewne przyjdzie nam jeszcze poczekać. A co jeszcze ciekawsze w tej całej historii, to stan na noc z 18 na 19 listopada, czyli kiedy nagrywam ten materiał, jest taki, że kolejne plotki sugerują, iż zarząd OpenAI ponoć pod naciskiem Microsoftu dyskutuje z samym Altmanem możliwość jego powrotu na stanowisko CEO. Zatem to istna tech telenowela, a wszystko zmienia się jak w kalejdoskopie.
Humane, założona przez byłych pracowników Apple, wprowadza na rynek AI Pin, urządzenie o wielkości pudełka zapałek, które ma ambicje być następcą smartfona. Nosi się je jak przypinkę, a wyposażone jest między innymi w szerokokątny aparat i laserowy projektor wyświetlający treści na dłoni osoby korzystającej z tego cudu techniki. Napędzane jest natomiast sztuczną inteligencją, w tym GPT-4 od OpenAI. AI Pinem steruje się za pomocą głosu i gestów. Humane wyprodukowało początkowo 100 tysięcy sztuk tego urządzenia, które będzie dostępne na początku przyszłego roku w USA. Cena $699 plus miesięczna subskrypcja w kwocie $24. Czy AI Pin firmy Humane zrewolucjonizuje nasze interakcje z technologią, czy okaże się kolejnym gadżetem przyszłości, który zamiast spełnić oczekiwania, wypełni co poniektóre szuflady? Bill Gates, współzałożyciel Microsoftu, przewiduje, że w ciągu najbliższych 5 lat sztuczna inteligencja zrewolucjonizuje sposób, w jaki żyjemy. Obecne oprogramowanie, choć rozwija się szybko, jest według niego dość głupie, bo ogranicza się do pojedynczych zadań. Gates przewiduje przyszłość, w której będziemy korzystać z agentów AI zdolnych do wykonywania wielu czynności na podstawie naszych preferencji i zainteresowań. Wyzwania takie jak stworzenie nowych baz danych chroniących prywatność i standaryzacja komunikacji między agentami AI są jednak nadal przed nami. Mimo to Gates jest przekonany, że ta nowa era jest bliska i będzie miała znaczący wpływ na nasze interakcje z technologią, jak i z innymi ludźmi. Spersonalizowani agenci AI wyręczający nas w większości codziennych zadań, od spraw urzędowych po zakupy, to z pewnością będzie rewolucja. Jak to wpłynie na nasze życie? Na co spożytkujemy ten dodatkowy czas ofiarowany nam przez sztuczną inteligencję? Samsung zapowiada nową erę Galaxy AI w swoich smartfonach, prezentując innowacyjną funkcję tłumaczenia rozmów telefonicznych w czasie rzeczywistym. Ta funkcja, nazwana AI Live Translate Call, będzie wbudowana w aplikację telefonu. Firma zapewnia, że tłumaczenia audio i tekstowe będą pojawiać się na bieżąco podczas rozmowy. Galaxy AI ma zadebiutować na początku przyszłego roku, prawdopodobnie wraz z premierą linii smartfonów Galaxy S24. Sztuczna inteligencja zaczyna coraz odważniej wkraczać w świat smartfonów. Samsung stawia na tłumaczenie. Google w swoich urządzeniach Pixel 8 w sposób wręcz magiczny ulepsza zdjęcia dzięki AI. A czym zaskoczy Apple, które podobno wydaje gigantyczne sumy na szkolenie swoich systemów sztucznej inteligencji?
AI Act, czyli europejskie prawo regulujące sztuczną inteligencję, miało całkowicie zakazać wykorzystywania zdalnych systemów rozpoznawania twarzy opartych o AI. Pojawia się jednak pomysł poluzowania tych przepisów tak, aby umożliwić użycie tej technologii w przypadku ścigania szczególnych przestępstw z zamkniętego katalogu, zagrożonych karą powyżej 5 lat więzienia. Eksperci alarmują, że systemy zdalnego rozpoznawania twarzy naruszają prawa do prywatności, wolności słowa i zgromadzeń, pozbawiając ludzi anonimowości w przestrzeni publicznej. Takie narzędzia stosowane w państwach autorytarnych mogą prowadzić do nadużyć i państwowej inwigilacji. Filip Konopczyński z Fundacji Panoptykon zauważa, że nawet najmniejsze wyjątki w prawie mogą doprowadzić do rozprzestrzeniania się tych systemów w Europie, zwiększając ingerencję w prywatność obywateli. Polski resort cyfryzacji deklaruje poparcie dla zakazu stosowania takich systemów w przestrzeni publicznej. Technologie oparte o sztuczną inteligencję obok wielu niesamowitych korzyści niosą też szereg zagrożeń. Jednym z nich może być powszechna inwigilacja. Obawy ekspertów wydają się być uzasadnione, dlatego miejmy nadzieję, że Europa stanie na straży naszej prywatności w erze rosnącej mocy AI. Julian Joseph, inżynier oprogramowania, postanowił wykorzystać narzędzie AI o nazwie Lazy Apply, aby zrewolucjonizować proces ubiegania się o pracę. Wysłał aż 5000 aplikacji jednym kliknięciem, co zaowocowało 20 rozmowami kwalifikacyjnymi. I chociaż może się to wydawać imponujące, to trzeba zauważyć, że skuteczność to zaledwie 0,5%. Joseph podkreślił, że istnienie takich narzędzi jak Lazy Apply wskazuje na głębokie problemy w procesie rekrutacji. Aplikowanie stało się żmudne. Rekruterzy natomiast też coraz częściej polegają na narzędziach napędzanych sztuczną inteligencją. I tak oto AI pisze i składa podania, które sprawdza inna AI, a cały proces staje się kompletnie nieprzejrzysty. Czy w przyszłości całkowicie zrezygnujemy z ludzkich rekruterów? Czy nieczułe algorytmy są rzeczywiście w stanie podjąć najlepsze decyzje dotyczące zatrudnienia? A może praca będzie rzadkim luksusem lub odwrotnie, minionym nieprzyjemnym obowiązkiem z zamierzchłych czasów? Dzięki za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć!